Pisząc komentarze, że ktoś was oszukał, że wymienił wam jakieś części czy nie, poproście o zdjęcia. Po prostu albo nawet przed naprawą zapytajcie się, czy będziecie mieli wgląd. Słuchajcie, zdemontowane części w pierwszej kolejności sobie tutaj na takim wózeczku trzymamy, po to do momentu, kiedy nie wydamy samochodu. Tak? Robimy na programie Integra i to nie jest żadna kryptoreklama. Mamy taki program. W tym programie każdy mechanik sobie otwiera swoje zlecenie i robi zdjęcie, tak? Zdjęcie zdemontowanej części, zamontowanej części. Nawet jeżeli realizuje mechanik naprawę w samochodzie i podchodzi do niego drugi i na przykład się pyta, nie wiem, o hasło do Wi-Fi, o hasło do danego samochodu, albo omawia, tak, może omawiać przecież dany samochód, bo na przykład można powiedzieć, że kontynuuje jakąś naprawę. To i gdzieś padnie jakieś imię albo nazwisko, albo no, chociażby numer rejestracyjny, tak, to też czy dana osoba sobie by życzyła, żeby było wiadomo, że dany samochód jest naprawiany w warsztacie. Ludzie tak wykształceni, ci, którzy taką wielką polszczyzną piszą w tych komentarzach, tak bardzo są elokwentni i wy dajecie się wydymać bez ściągania spodni i płacicie dopiero po naprawie, nie znając kosztorysu, oceniając to na zasadzie takiej, że patrzycie w kamerkę i przeglądacie to, ile wasz samochód był zrobiony, albo nie wierzycie, że dana rzecz została zrobiona. XXI wiek, dzieci w pierwszej klasie podstawówki już mają swoje telefony komórkowe i robią zdjęcia, a wasze warsztaty nie robią zdjęć tego, co zdemontowali. No to zastanówcie się, gdzie wy oddajecie swój samochód.